Tak jak obiecałem, tym omówieniem wracam do polskiego kina. Będę mówił dzisiaj o filmie Morderca zostawia ślad z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. Film wyreżyserował Aleksander Ścibor-Rylski, który jest także jego scenarzystą. I tutaj jest już ciekawie, bo Ścibor-Rylski, jak w miarę powszechnie wiadomo, często gęsto był scenarzystą w filmach innych reżyserów, przede wszystkim Andrzeja Wajdy. No ale w tym przypadku mamy go też jako reżysera. I być może to trochę widać, bo wydaje się, że film mógł być troszeczkę lepiej wyreżyserowany, ale pod względem scenariuszowym to nadal jest pierwsza klasa i bardzo solidna rzecz w gruncie rzeczy. Pod względem gatunku jest tutaj różnorodnie, bo film ma i elementy dramatu, i filmu wojennego, i sensacji, ale przede wszystkim na pierwszy plan wychodzi gatunek kryminału, bo jest to jeden z tych filmów, który zadaje główne pytanie, kto zabił? Jeśli chodzi o fabułę, jest ona stosunkowo prosta, w zarysie oczywiście, jak na dobry kryminał przystało. A co tutaj mamy? No mamy ostatnie dni drugiej wojny światowej. Ktoś zabija mecenasa odpowiadającego za dokumentowanie konfidentów Gestapo i przy okazji też zabiera teczkę pełną kartotek tychże właśnie konfidentów. I to oczywiście daje początek śledztwu, które ma wyjaśnić, kto zabił tego mecenasa i równocześnie ukradł kartotekę. Intryga, jak to w udanych kryminałach bywa, jest dobrze zarysowana. Stoi za nią jakiś większy sens. Nie jest to bezmyślna intryga, taka tylko żeby była, dla ozdoby. A to już w tym gatunku połowa sukcesu. Osobą, która ma zająć się tą sprawą, jest porucznik Lotar, wojskowy. I można powiedzieć, że mamy tutaj znajome tropy, jeśli chodzi o postać, która śledztwo prowadzi. Przypomina się, nie wiem, Herkules Poirot czy inni najsłynniejsi. Teraz nasunął mi się oczywisty przykład Sherlocka Holmesa. I w takiej roli tutaj właśnie występuje porucznik Lotar, grany przez Tadeusza Schmidta, bo chyba o tym, kto go gra, nie wspomniałem. Oczywiście też nieraz, żeby był dobry kryminał, to musi być, to musi być paru podejrzanych i tutaj też tak jest. Grono tych, którzy mogliby ewentualnie odpowiadać za to zabójstwo i kradzież, ładnie zawęża się w miarę gdy fabuła się rozwija i pod tym względem, tak jak już powiedziałem, scenariusz dowozi. Reżyseria, też o tym wspomniałem, jest niczego sobie. Sądzę, że najlepszym elementem tego kryminału jest zakończenie, ponieważ wchodzi cały element wizji lokalnej i odtworzenia zdarzeń, które miały miejsce podczas głównego wątku tego filmu, czyli zabójstwa wspomnianego przeze mnie mecenasa. I to jest, tak jak mówię, najlepsza część tego filmu. Jeśli chodzi o te wspomniane rozkręcanie się fabuły, to no ona musi się tutaj dosyć płynnie, ale jednak szybko rozkręcić, bo film jest krótki, trwa półtorej godziny, więc film musi się streszczać. No ale robi to naprawdę zgrabnie i fani kryminału Też można tutaj zaobserwować taki polski noir, można by powiedzieć. I właśnie sympatycy tych gatunków powinni być zadowoleni. Ten film jest bardzo dobrze zagrany. Zarówno główna postać porucznika Lotara, jak i na przykład postać Klimczuka w wykonaniu Józefa Nalberczaka. Dobry też jest Władysław Kowalski w roli Romka Kmiecika. No i na końcu zostawiłem najgłośniejsze nazwisko aktorskie tego filmu. Zbigniew Cybulski, legenda, w roli Rodeckiego, bardzo dobry. Zalicza krótki występ, ale na tyle dobry, że zapada w pamięć, to raz. No a druga rzecz odnośnie tego występu jest już bardzo symboliczna, bo okazało się, że ta rola była ostatnią rolą w życiu Zbigniewa Cybulskiego, bo właśnie wracając ze zdjęć do tego filmu miał miejsce ten tragiczny w skutkach wypadek, w którym Cybulski zginął pod kołami pociągu. Prawie jak zawsze w przypadku Cybulskiego, swoją rolą uzupełnił dobry film i to tylko należy podziwiać, że do końca przeważnie grywał w filmowej ekstraklasie i szczęście w nieszczęściu, że tak zostało. Mówię oczywiście tutaj w kontekście jego aktorskiej spuścizny, że w Gniotach to on raczej nie brał udziału i ten film to potwierdza. Jeśli chodzi o stricte reżyserskie sprawy, to o tym parę razy wspomniałem. Ścibor Rylski, jak chyba na debiut reżyserski, próbuje od czasu do czasu trochę pokombinować kręceniem tego filmu i ogólnie te jego manewry się udają, ale chyba się już tutaj też powtarzam. Jakiś doświadczony polski reżyser w tamtych czasach mógłby wykręcić z tego filmu trochę więcej, ale może się mylę. Jednak nie ma na co ogólnie narzekać. Wiadomo, że jeśli film jest kręcony w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku, to może go trochę nadgryźć ząb czasu i tutaj mamy z tym do czynienia, ale nie jest to znowu takie nadgryzienie, żeby można powiedzieć, że ten film totalnie nie broni się dzisiaj. Taką tezę akurat bym odrzucił. Jest to solidny kryminał z najlepszym elementem w postaci zakończenia całej długiej sekwencji końcowej, wizji lokalnej. I jeśli chcecie zobaczyć coś na miarę polskiej wersji dochodzenia a la Poirot, to ten film jest dla Was. Tyle z mojej strony w dzisiejszym omówieniu. Naturalnie słyszymy się już wkrótce. Cześć!